No widzowie, dzisiaj robimy sobie taki film, że po prostu co rok będę pokazywał, co się zmienia w Polsce i na koniec pokażę, jaka Polska była duża. Więc zapraszam do oglądania. Dobra, ogółem po, po, po tym zrobiłem tak, fabryczki tutaj, czołgi już się robią.
Powiedz mi, czemu się tak Ja tutaj w domu sama,
Zawarłem sojusz z Ros- Rosjanami, będę miał teraz wojnę z nimi.
Była się nagle wkurwiasz.
Technology już wam pokazuję, tutaj research zrobiłem, więc po prostu aktualnie zarabiam około dwa i pół miliona, więc i w rankingu jestem na miejscu
Jakie fochy?
dwudziestym dziewiątym. Zobaczymy za rok, na którym będę. Dobra, jesteśmy już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jak widzicie, przyjąłem tutaj Łotwę,
Ja też mam głowę pełną taką.
które już powinny nie być.
A ty mnie
No. I po prostu za rok pewnie przejmiemy sobie tak Estonię, spróbujemy Rosję sobie przejąć. No i może jeszcze...
Mam swoje problemy, że dochodzą. I kurwa, no, nie potrafię się
I jeszcze jestem w tym roku. Pokażę jeszcze wam szybko country rankings. I już nie jesteśmy dwudziesty, dwudziesty dziewiąty, tylko już jesteśmy na miejscu siedemnastym. Więc jest dobrze, a taki Rusek jest na miejscu piątym, więc lipa, no ale damy radę raczej, więc trzymaj. Dobra widzowie, w tym roku sobie przejęliśmy Estonię i Łotwę. Widzimy się za rok. Zanim jeszcze się zobaczymy za rok, muszę wam pokazać ranking. Rankings, czy spadliśmy, czy nie? Nie, jesteśmy na piętnastym miejscu. Jeszcze mogę technologię pokazać, idę tutaj na razie w czołgi. Tank Firepower, kliknąłem właśnie. W politykę nie jestem i research. Research jest na trzecim poziomie. Do następnego roku. Jestem w trakcie przejmowania dwóch państw, ogółem w, jesteśmy ra-, w rankingu. Rankings. Już wam pokazuję. W rankingu jesteśmy na miejscu dwunastym, więc jest dobrze. Ogółem widzimy się w następnym roku. Siema widzowie, ja już tutaj jestem po przyjęciu Niemiec. Jest rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, w rankingu jestem, już wam pokazuję, ósmy przed Rosją, za Włochami i Egiptem. No i pierwszy to jest North American, American Union, więc po prostu sobie radzimy dalej, więc nie wiem, co dalej się będzie działo.
Kiedyś.
Ogółem tutaj sobie przejęliśmy Danię i kawałek Szwecji mamy jeszcze. Tutaj mamy sojusznika jako Egipt. I może sobie weźmiemy jeszcze sojusz z Gruzją. Więc na razie są duże tereny już. No. Ranking jeszcze wam mogę pokazać. Zrobiłem w ogóle Zapadosławy. Rankings. Jestem ósmy cały czas. Już gonię Włochów.
Ona tam przy, przyjeżdżała często.
Technology, Firepower zrobiłem na trzeci poziom. I pewnie coś mi się wydaje, że teraz sobie pójdę w ekonomię. Po prostu. Bo już potrzebuję ekonomii. Bo bez ekonomii nie ma sensu tak samo grać w tą grę. Ekonomia jest potrzebna. Doctrines. Ale może sobie zrobimy jakiś military operation. Co by sobie tu zrobić? W sumie tu nic nie trzeba robić. On join wars.
Ja wiem, ja wiem, to się skończyła?
Pierwsza wojna to w ogóle była Tajwan przeciwko Macau. Moja pierwsza wojna to... A nie, tutaj.
Kurwa, czy to rozmawiasz ze chłopiem?
No, tutaj.
Do kogo jedzie?
I na razie najszybsze wo-, dwie wojny po prostu to były. Raz i dwa. Też raz, dwa. Raz, dwa.
Do Grzesicy, tak?
Więc ja po prostu życzę miłego oglądania. Zostawcie suba i lajka, więc oglądamy dalej. Jesteśmy już w dwudziestym szóstym roku. Jeszcze nam trzy lata tylko zostały. To jest tak naprawdę siódmy rok. Jesteśmy tacy wielcy. Przejęliśmy sobie Węgry. Następnym celem mi się wydaje, że będą Włochy. I United. I stworzymy może United of Europe. Więc zapraszam do oglądania dalej. Jesteśmy już w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Będziemy zaraz sobie, stworzyliśmy tą Zapadosławię, zaraz sobie będziemy tworzyli, oto raczej Unit de Polit Lithuanian Commonwealth. Jeszcze no, potrzebuję tych państw. Ogółem jeszcze wam coś pokażę, tylko wyłączę tą mapę, żeby było git. Wchodzimy sobie tutaj, wchodzimy rankings i patrzymy, które miejsce. Mamy siódme miejsce, gonimy Włochów. Włosi zaraz będą przegonieni. Technologia jest na w miarę dobrym poziomie. Już tylko idę w taksa. Teraz poszedł. I na razie to tyle. Widzimy się w następnym roku.
Dobra widzowie, ogółem taki mamy teren wielki. Jeszcze tylko został nam rok tak naprawdę do końca. I po prostu postaramy się jeszcze jakąś taką wielką wojnę na koniec walnąć. Może z tymi Gruzinami. A na razie sobie zrobimy developa. Elegancko. A jednak nie zrobimy, bo troszeczkę za dużo on kosztuje. A dobra, zrobię, bo się i tak w większości miast porobi ten develop. Więc no. Widzimy się za rok, w ostatnim roku i wszystko podsumujemy. Tylko jeszcze wam ranking pokażę, żeby nie było. Jesteśmy na piątym miejscu. Jesteśmy przed Włochami. Zaraz gonimy North American Union. Więc czego chcieć więcej, co nie? Dobra. Więc trzymajcie się do następnego roku. Niestety nas wywaliło, ale w sumie to już nic się nie działo, więc po prostu dziękuję wam, że obejrzeliście ten odcinek. Mieliśmy piąte miejsce w rankingu, więc to jedyne, co jest ważne. Zarabialiśmy ponad trzydzieści pięć milionów. I ogółem to tyle. Zapraszam do subskrypcji kanału i do lajkowania.